Witam Was, zapraszam na rozkład dla Skorpiona na marzec o miłości, relacje, związki, partnerstwo. Co tutaj w tych kwestiach, o czym te karty będą chciały Wam powiedzieć, na co zwrócić Waszą uwagę. Pamiętamy, bierzemy tylko to, co z nami rezonuje, to, co czujemy, że jest nasze, bo to nie może być dla wszystkich, absolutnie nie, to jest rozkład dla ogółu, więc to będzie dla jakiejś tam grupki małej osób i tyle. Niczego nie bierzemy na siłę. Przyszła jakaś turbulencja, mam wrażenie, że wali mi się świat, wszystko mi leci na głowie, świat staje na głowie, co tutaj się dzieje? To nie zależy wszystko ode mnie, tutaj są takie okoliczności niespodziewane, proszę bardzo, jakaś wichura zmian, ona powoduje jakieś spustoszenia. Ona pokazuje, że coś tutaj jest takie nietrwałe, że przyjdzie wiatr i on to przewraca, on to niszczy, bo tu nie ma solidnej konstrukcji, nie ma fundamentu, jest taka kruchość, jest słabość pewnego systemu, nie ma szczelności, nie ma tej, to nie jest scementowane i to jest taka sytuacja losowa, kiedy ta zmiana przychodzi, to jest, tutaj też jest nerwowość, jest takie pobudzenie, jest zszokowanie, jest taki też wysiłek, bo tego przecież nie planowałem, co tutaj się zadziewa i to jest dla mnie, bardzo mnie zaskoczyło, powoduje, że ja mam mętlik w głowie. Nie wiem, jak mam się do tego ustosunkować, co z tym wszystkim zrobić. Bo staje na mojej drodze nowa miłość, los tutaj zaprasza mnie, proszę bardzo, zobacz, jaką masz szansę. Teraz możesz przetransformować swoje życie, możesz go zmienić. Daję Ci tutaj taką okoliczność, daję Ci osobę, daję Ci kogoś, z kim możesz, nie wiem, rozpocząć zupełnie nowy rozdział. Bardzo to jest uczuciowe, bliskość emocjonalna, szczęście, ale Ty musisz sobie jakby z tym poradzić, bo to przychodzi do Ciebie, to będziesz czuł, jak nadejdzie, jak się zacznie pojawiać w momencie, kiedy poznasz tego kogoś, Ale nie wiem, czy tak będziesz umiał to przyjąć, bo jakby ja jestem taki rozbity, nie wiem, czy powinienem, czy potrafię, czy to dobre jest, czy nie, zmęczony tym jestem i taki zestresowany, przerażony, ale to taka jest taka siła uczuć, może być gwałtowna bardzo. I tu jest takie nagłe uderzenie, też jakby piorun walnął dosłownie i może być bardzo szybkie zakochanie. Cała tutaj masa emocji, one mnie gdzieś ponoszą, zabierają i one powodują, że ja naprawdę myślę, że ja nie wiem, ja mam kołowrotek w głowie, ja nawet myślę, czy ja w ogóle postradałem zmysły. Czyste coś, bardzo takie niewinne, takie świeże, takie mam wrażenie, takie szczere, prawdziwe, bardzo ładne coś jest. To jest nowe w tym czasie, w najbliższym czasie dla Ciebie, ale powoduje to jakieś takie trochę zmartwienie u Ciebie, jakieś takie zastanowienie się, zatrzymanie, czy ja naprawdę, dlaczego tak, to ja jakby się w tym próbujesz się powstrzymać, bo tu jest też jakby jakieś taki wysiłek człowieka, poświęcenie się w pewnej sytuacji, ale cały czas ta burza, która nadeszła lub nadchodzi, ona chce Ci pokazać, że to, co teraz masz, to jak żyjesz, to nie jest takie dla Ciebie właściwe. To chce być zastąpione inną energią, ale żeby to trzeba jakby tak zmienić, tak nagle, tak przewiać, rozwiać i potem pozwolić temu nowemu się tutaj budować, tworzyć, bo to się rodzi, się rodzi się coś. Ale zobaczymy, co aniołki na to. Weźmiemy słówko od aniołków dla Was na tą sytuację. To jest bardzo duża zmiana w życiu i może tak ściąć z nóg dosłownie. Nie! Krzyczą nie. Cokolwiek masz w głowie, o czym myślisz, o jakiejś sytuacji, może zadajesz sobie jakieś pytanie, aniołki mówią stanowczo nie. Tutaj siedzi człowiek, jakby próbuje coś jakby znaleźć w sobie odpowiedź, myśli nad czymś, kontaktuje się z aniołami, kontaktuje się ze wszechświatem, zadaje mu jakieś pytanie, ale tu odpowiada aniołek nie. Więc odnieście sobie to do jakiejś sytuacji, bo to jest dla Was jakaś wskazówka od sił wyższych na tą całą sytuację. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.